Siemano. Dzisiaj lecimy sobie na spota. Czyli w sumie to będzie zapewne bardziej vlog, w którym kopiemy. Bo spot, jak było widać na moich poprzednich vlogach, jest cały rozwalony. I no. I trzeba go odbudować. Także widzimy się na miejscu. No, dotarliśmy na spota. Jak widać, wszystko było, jest rozwalone, tak jak mówiłem. Jest dzisiaj młody.
Cześć.
Tak. I z tego co patrzę, to chłopaki już jak mnie nie było, zdążyli odbudować tutaj Boydow Line'a, który też był cały rozwalony. Zrobili tutaj jakąś szybką ławeczkę i zaczęli odnawiać tego odropa. Także może go dzisiaj pokontynuujemy pracę nad nim. Co młody, robisz Swiss dropa? Zamiast powiększać dropa, trochę go poskaczemy w obecnej formie. Także Filipku, pokaż mi jak to się robi, bo dawno tego nie robiłem. Jak drop był większy, to było fajniej. Bo teraz ledwo na nim lot czuć. Downhill to nie są rurki z kremem. Szybkie wideo Bojdołka? No, właściciel swojej trasy jest w nią wjeżdżony. Ja teraz leciałem pierwszy raz, no i <laughs> klasyczne drewno. Jak widzę, całe życie na patencie.
Tak w złą stronę wybiłem. Źle najechałem.
No widzisz. No, to wszystko twoja wina. Boydow Line jest w pytę.
Bo to jest dobry.
Tylko ja jeszcze też muszę go na treku wyczuć, bo na treku to był mój drugi lot Bojdoła. I powiem tak, że praktycznie bez korby ląduję w połowie lądowania.
No. Jeszcze lekko shamowałem.
Czekaj, robimy downhill tak jak młody. Niezły tu masz pion. Na GoPro pewnie nie widać nic. Arek, ty pokaż swojego Amora.
O, no to będzie.
Pokaż swojego Amora.
On wygląda... Jak ty go wginałeś, to to wyglądało, jakbyś go na flacie miał dobić. Cel pal! <laughs> Ja pierdzielę, kastrator, a nie myk myk. Ło, Dawid przyjechał. Jakie słowo dla widza?
Dobry?
Cześć.
Czemu jesteś cały w keczupie?
Kurwa, miałem coś na szybko zjeść i... I zrobiłem sobie bułkę z serem i keczupem i jestem cały w keczupie ujebany. To mogła wylizać.
Co?
Naprawiłem suport. Będzie działać na pewno.
Bo budowniczy, wszystko spierniczy.
Kurde, ale że chłop naprawia suport siekierą, to żem się nie spodziewał.
Naprawiłem młotkiem i działał.
Okej. To jest bolid, na którym już była robiona truja. Co jeszcze na tym bolidzie było robione?
Yy, salto chyba.
Salto było robione, to teraz dawaj dropa. O, je, przeżył! Merida cała?
No, normalnie wszystko. Nawet nie walnęłem mocno.
No i git.
Dzieci, Adam leci!
Zeb wybiera? <laughs> Zeb wybiera, drogie dzieci.
Co to było?
No, ogólnie widzowie, w sumie nie pokopaliśmy nic w tym vlogu. Teraz wbijamy do Miłosza połamańca z ostatniego odcinka na odwiedziny. Cześć. Cześć. Dawaj, nagrywam. Fan robi Willy. <laughs> No. No, także to tyle na dziś. Siemano. Filipku, co ty rysujesz na tym wybiciu?
Zbieram słownie, widzisz, kurwa?
Okej, nie mam pytań.